Cześć! Dzisiaj zagramy sobie 99 w nocy lesie. Więc to jeszcze zaczynamy drewno kopać, żeby no, dać do ogniska. Idę. Akurat najsłabsza siekiera. Tak. Nie da się na razie. Potem. Kurde, jeszcze parę drzew. Chłopie, dawaj to. Mało daje. To tutaj. Musi być 100%. O, jest, dobra. Akurat grałem z moimi chłopakami. Bo jest dziewczynami, no ale ok. Koni. Więc no. Idę do domku. Otwórz. O, węgiel. Jest. O, widzę skrzynkę. Więc wiem, gdzie jest skrzynka. Szybko, szybko. Zanim jest 99% ogniska. Szybko wykop to drzewo. Jest. W końcu. Idę po skrzynkę. Otwieram ją. Otwieram ją. Ciekawe, co będzie. Jest! Dobra siekiera. I oczywiście węgiel. Dobra. Szybko zmykam do ogniska. Chłopie, chodź. Ile nas jest na serwisie? Aha. Na dwie osoby. Dobra. No weszłam na trzy. Dobra, czyli tutaj jeszcze mogę być. O, jest! Tam jeden był, dobra. Musiałem tylko odgonić, chciałem widzom pokazać.
No weź to dawaj do ogniska. Chłopi. Nie będę wszystkiego robić za ciebie. Zaraz napiszę, gdzie jest Polska. No. Królica stopa, no o. Nie rozumiem tego języka. O! Masz stopy króliczej. Kurde, gdzie jest ta królica stopa? Czy ja mam w ogóle schronienie? Tam jest kolejna skrzynka. Kurde, nie uciekaj. Jest. Nie. Gdzie ta królica stopa? Bo za niedługo tutaj przyjdzie. Nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. Bo ja chcę mieć tą stówkę. Chodź, już masz pół HP. Nie ma. Jak oczywiście. Zawsze na początku wejdę zabijać króliki, bo zawsze wyskakują na początku. Chodźmy to ja mam w ogóle trochę. Ui. Proszę nie idź. Kurde, jak ciężko.
Gdzie tak stopa, kurde, klika? Jestem na końcu mapy. Po te króliki cholerne. Po tej... O! Królika stopa. Pojawiła się. Iś, szybko. Iś, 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 iś. Gdzie ty uciekasz? A dobra. Mam króliczą stopę. Co zabrać? Dobrą siekierę, mam latarkę. Dziękuję. Skóra wilka. Oj. A ja po lesie mogę chodzić? Bo mam latarkę. Bye. Dobra, idę do ogniska. A nie. Kurde, gdzie jest ten gościu? Gdzie on do cholery zniknął? Czekaj, idę go szukać. Ucieczka! Kurde, akurat jestem głodna. Jedz. Jedz. Uff. Muszę jeść. Jedz. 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 Mogłem wziąć dobrą torbę. Ładnie się poukładało. Bye.
Gdzie ten chłop do cholery jaśniutkiej? Gdzie to poleciało? Zaraz otworzymy skrzynkę, bo mi jest, kurde, głodna się robię. Jedz. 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 Uff. Żyję. Żyję. Ja żyję. Ja żyję. Kurde. Ja latarki odpaliłam. Ja latarkę odpaliłam oprócz no. Sikiery. Okay. Gdzie ta skrzynka? Tutaj. Nie, są dwie skrzynki. Teraz pójdziemy po tą drugą. O, weź. Co królik robi na drzewie? Naprawdę. To ja jestem sama. O, drzewa urosły. No. Teraz mogę. No ok, wiem, czy nocy spiszę. Czemu mi się zrobiło ciemno? O nie.
Gdzie jest głęboko w lesie? Jest dzieciak. No. I to sobie pójdzie tu. Się tam się chyba gdzieś strzelił, czy mi się wydawało ino. I 10 drewna. Łóżko. Kurde, 20 drewna trzeba, aby zrobić łóżko. Naprawdę. No to mapa. L, L, L. Ej, ej, co jest? No tak, to jest kosmiczne. No teraz zapomniałam. Dobra. Dzień czwarty. Czwarty dzień. Czwarty dzień. Ojojojo, czwarty dzień. No. No kurde, spisałem się do mojego... O! Do mojego ogni... O, szkolipa!
Ale no, że starszy.
Ile oni piją?
Ale przecież w plecaku są tu picia, kurwa. Były.
Stara siekiera. Tylko musi, no, pisze mi. Zniszczymy ten statek kosmiczny. Tak dwa naraz będą mnie pić. Kurde! Pamiętasz? Halo? Gdzie ja wleciałam w ogóle? Pomocy. Pistolet. A! Dobra, widzowie, to będzie dzisiaj na tyle. Pa, pa!